Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, znowu wam kolejny odcinek z Fall Guys i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas na pokazanie wam czegoś, o czym możecie nie wiedzieć, ponieważ jak wiecie, są skiny Among Usa w Fall Guysie, ale czy wy wiecie, jak mieć skina Among Usa tego żółtego z kością i jak mieć czerwonego Among Usa impostora? No najprawdopodobniej nie. Ja też nie wiedziałem, ale się ostatnio <laughs> dowiedziałem, więc zaraz spróbujemy to zrobić. Najpierw spróbujemy sobie tym żółtym, więc ten żółty, jeżeli go sobie ubierzemy, to potem możemy być Among Usem z kością. Jak mieć Among Usa z kością? No to jest bardzo proste, jest to randomowe i po prostu raz go mamy, raz nie, więc ja będę próbował tyle, aż mi się uda. Jak nam się uda, no to sobie zagramy Among Usem z kością, a później zamienimy się na Among Usa impostora czerwonego. Jest on jeszcze rzadszy od Among Usa z kością, więc trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. Rozpoczynam nagrywanie o czternastej jedenaście, zobaczymy, o której skończymy. Lecimy, moi drodzy, solo show. Miejmy nadzieję, że dosyć szybko nam pójdzie ten Among Us. No a później będziemy sobie lecieli z resztą, więc e, dopiero się widzimy, jeżeli mi się uda tym normalnym Among Usem być, znaczy no nie normalnym, tym z kością. E, Jeżeli wy chcecie kolejne takie odcinki, gdzie pokazuję wam jakieś różne ciekawostki, mity, coś takiego, to zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Jeżeli macie jakieś inne właśnie takie ciekawostki, piszcie w komentarzach, bo ja w sumie dużo takich nie znam, więc możecie napisać w komentarzach. Wpadajcie też na mojego Instagrama, mój Instagram Panda Gaming, dobijamy trzydzieści tysięcy obserwacji, więc zapraszam wszystkich, wbijajcie też na mój sklep c r p shop kropka p l, wpadajcie sobie też na Discorda, no i wpisujcie kodzik panda cztery cztery cztery, jeżeli robicie jakiekolwiek zakupy w sklepie. Lecimy, czy ja będę y, Among Usem z kością? Zaraz zobaczymy. Jeżeli tak, to by było naprawdę fajnie, że w pierwszej grze od razu jestem Among Usem z kością, to by był szef totalny. Nie wiem, jakie są na to szanse, ale wiem, że są małe. E, nie wiem dokładnie jakie. Na tego Among Usa, którym teraz gram, y, to i tak są większe niż tego Among Usa czerwonego impostora. Mam nadzieję, że ten czerwony Among Us impostor mi się uda. No niestety, jak widzicie, nie zrespiłem się nim, więc wychodzę z gierki i testuję, aż mi się uda, więc y, widzimy się, jak po prostu będę Among Usem z kością.
Two thousand years later.
Dobra widzowie, mamy to, mamy to, wreszcie się udało. Ej, szczerze mówiąc, to ja już myślałem, że zaraz mi się nie uda, bo autentycznie zagrałem z dwanaście meczy, znaczy no nie zagrałem, tylko wychodziłem je w kółko, ale to trochę potrwało, bo mamy już czternastą trzydzieści jeden, a my ma-, jesteśmy przy pierwszym skinie. Generalnie skinów Among Usowych, e, jest trzy w grze. Jest Among Us ten crewmate, którym teraz gram. No po prostu, wiecie, jeżeli graliście w Among Usa, no to, e, jak impostor was zje, no to zostajecie właśnie takim połowicznym Among Usem, jak ja w tym momencie w Fall Guysie. E, ale mamy też Among Usów impostorów. Jest Among Us czerwony, którego mam, i jest Among Us fioletowy, którego niestety nie mam, bo on był do kupienia chyba w sklepie.
E, i go nie mam przez to. On wtedy kosztował sześć koron, znaczy trzy góra, trzy dół. E, I przez to no nie mam tego skinka i czy ja mogę przejść, bo zaraz nie przejdę, będąc Among Usem crewmate'em, no to ja się chyba popłaczę, bo to jest jedna z najrzadszych rzeczy, <laughs> którą można mieć w tej grze. Podobno jest dziesięć procent szans, szczerze mówiąc nie zgadzam się z tym, jest na pewno mniejsza szansa, bo no z dziesięć gier sto procent zagrałem. No wiadomo, nie jest tak, że jak zagracie dziesięć gier to wam się uda, ale jest mniejsza szansa na to, na sto procent to nie jest dziesięć procent, jest mniej. Zobaczymy, ile mi zajmie Among Us Impostor, bo on jest podobno jeszcze, jeszcze rzadszy od tego. No jeżeli ten mi zajął dwadzieścia minut, nie najgorszy wynik. A jeżeli kolejny jest jeszcze rzadszy, to może być ciężko, żeby mieć Among Usa Impostora, widzowie, tego czerwonego. No ale przynajmniej mam już tego crewmate'a. Jeżeli mi się nie uda, to wam pokażę przynajmniej zdjęcie, jak wygląda tamten Among Us e, Impostor. No i szkoda, że mi się nie udało nigdy mieć tego fioletowego, choć czerwony i fioletowy wyglądają tak samo. Chodzi o to, że po prostu innego kolorku, ale te impostorowe wersje wyglądają tak samo, po prostu e, zobaczcie, jak wyglądają później w odcinku, co ja wam będę spoilerował teraz. E, na razie lecimy sobie tym crewmate'em, który został zjedzony przez jakiegoś impostora. No i miejmy nadzieję, że uda nam się zajść daleko, tak do finału, fajnie by było może, co? E, ale tak jak mówię, no mega rzadki ten skinek jest. No i w lobby nie da się go mieć chyba, wydaje mi się, że jest to niemożliwe. Zaraz zobaczymy, czy jak skończę mecz i będę stał w lobby, czy on będzie już w normalnej formie, czy znowu będzie w tej formie tej, tej kości. To jestem w sumie ciekaw, e, ale no, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Lecimy sobie kolejna mapka, mapa stara, fajna, lubię ją grać. E, dosyć łatwo mi na niej idzie, więc miejmy nadzieję, że uda się ją przejść bez jakiegoś większego problemu. No a potem, moi drodzy, lecimy próbować Among Usa Impostora czerwonego zdobyć. To może być ciężkie, bo bardzo, bardzo, bardzo rzadki on jest. Szczególnie, że ja od kiedy gram w Fall Guysa, to po pierwsze rzadki jest ten Among Us, mało kto ma tego Among Usa czerwonego. Ej, ja nie mogę doskoczyć, dobra, X D. Co jest? Nie mogłem doskoczyć. Ale no, mega rzadki jest ten Among Us zwykły, czerwony, po prostu mało osób go ma, bo on jest z czwartego sezonu z Battle Passa. A oprócz tego, że mało osób go ma, to ta jego wersja jest też mega rzadka, więc no, tak to wygląda. Na razie my sobie lecimy jako pierwsi, więc jest spoko. E, więc e, jeżeli mi się uda mieć tego Among Usa dzisiaj czerwonego impostora, to jestem szefem, widzowie, więc oglądajcie film do końca, żeby tego nie przegapić. No i ciśniemy. I zostawcie łapkę w górę za to, ile ja będę czekał na tamtego Among Usa, bo to będzie na pewno długo trwało. Już teraz dwadzieścia minut czekałem, a jak oglądacie odcinek, to jest tylko szybkie cięcie, co trwa dziesięć sekund, a ja muszę czekać ten cały czas, więc myślę, że łapeczka w górę się należy, subskrypcja na kanale, kto jeszcze nie subskrybuje, wiadomo, jak dobijamy dwieście trzynaście tysięcy subskrypcji, to będzie konkurs na e, tysiąc showbucksów, więc warto zasubskrybować kanał, żeby brać udział, bo tylko osoby, co mają suba, będą brały udział. Okej. Ej, jak ja dziwnie przeleciałem w ogóle, co jest? Dobra. Ważne, że lecę dalej, więc lecimy sobie na spokojnie.
Serio odbiło mi od tego? Co jest w ogóle, jak ja wysoko podleciałem? Nieźle. Dobra, ciśniemy z tym ziomkiem, będziemy mieli pierwsze albo drugie miejsce, zależy, czy on się przewróci, czy nie. Na razie bym powiedział, że idzie mi w miarę dobrze. Okej, dobra, będę, będę drugi. Drugie miejsce, moi drodzy, mamy bardzo ładnie. No i lecimy z kolejnymi mapami. No i miejmy nadzieję, że uda nam się wygrać tutaj wersją rozwalonego crewmate'a w Fall Guys. Dobra, mamy block party teraz, więc lecimy. Czemu? Co jest? Dwóch w ogóle se spadło tak od razu, wytyfy. To niezłe solo show, ja gram, że jakieś typy się sami poddają. Ale powiem wam, że jakiś fajny matchmaking mi dobrało, ponieważ y, tutaj mamy o tyle spoko, że jakieś odklejusy grają i może uda mi się zwyciężyć. No nie łap mnie, ty szmulico, ninja. Chciałbyś mieć takiego skina, ale widzisz, nie udało ci się, a mi się udało, bo jestem szefem. Dobra, zobaczmy, <laughs> co z tego wyjdzie i obyśmy wygrali. Ale no, o wiele bardziej chciałbym mieć tego Among Usa Impostora. Jak mi się to uda, to widzowie, coś pięknego to będzie, bo on jest o wiele, wiele rzadszy. No i lecimy sobie na spokojnie to block party. Jeżeli mnie nikt nie zrzuci, no to będzie git. Bo ten ninja mnie wcześniej chwytał, więc trzeba uważać na nich, jak oni będą mnie tutaj chwytali gdzieś. Bo chciałbym do tego finału dojść tym Among Usem tutaj crewmate'em rozwalonym, którego już ktoś zjadł. Pewnie Among Us Impostor, którego, którego będziemy zaraz próbowali wylosować. Ale no, na razie nam dobrze idzie, trzydzieści osiem sekund. Chwycił mnie i spadł, jaki bot! Spadł ten ninja chyba, czy nie? Spadł chyba, zaraz zobaczymy. Bo na razie się nie chcę odwracać, bo tu dużo klocków leci. Ale jest ninja? Nie ma ninży. O kurde! Dobra, mało braku, bym sam spadł, masakra. Dobra, lecimy sobie tutaj bardzo ładnie. Wydaje mi się, że hitboxy są zmniejszone tego skina, ale nie jestem pewien. Ale chyba tak. Fajnie by było to przetestować na Jump Showdownie, jakbym podskakiwał, czy bym walił w to drugie, czy nie. Jeżeli nie, no to autentycznie są zmniejszone hitboxy, więc trochę pay to win skin to by był. Choć on jest w karnecie, a no w sumie pay to win, skoro w karnecie, <laughs> bo za darmo go nie rozdawali. No ale z drugiej strony mega rzadko jest go wylosować, a tak naprawdę to na kilku mapach tylko byśmy mieli przewagę. No i dobra, ciśniemy dalej, zostało ile? siedemnaście osób. Może być finał, ale nie wiem, czy nam dadzą. Chyba, chyba będzie jeszcze jakaś runda i potem finał dopiero. Lecimy sobie tutaj walnąć wallguysika z wiatrakami. Dobra, i wiatrak na końcu. No okej, okej. Ale już po tej gierce mamy finał na sto procent, więc trzeba będzie się postarać i przejść. Ja autentycznie, wydaje mi się, że mam gorzej, żeby doskoczyć gdzieś, serio. Te ręce jakieś niby są latające i powinienem gdzieś doskakiwać, ale coś mi się wydaje, że jednak tak nie jest, wiecie? Dobra, udało mi się tutaj doskoczyć bardzo ładnie. Beka z tych, co tam spadają. Dobra, najsik, udało mi się tu doskoczyć. Tutaj mi się nie udało, a i tu wystarczy przejść, no właśnie, ale trzysta I Q. Dobra, łap się tu bardzo ładnie. Łap się tutaj, pięknie Among Usie.
Dobra, teraz tu sobie przeskakuję. Dobra, ej, autentycznie mi jest gorzej przeskakiwać, serio. Eee, dobra, gdzie ja mogę pójść? Ja mogę pójść stąd tu. Dobra, idealnie. I stąd tutaj. Nie, nie, no prawie się złapałem. Serio, tak mało brakło. Dobra, lipa jest straszna. Lećmy, przesuńcie se to. Odklejusy i od razu mamy metę. Odklejka, widzowie, z nich. No i jest, ale trzysta I Q zrobiłem, dobra. Jestem na mecie jako dziesiąty, ledwo co, ale się udało, lecimy teraz finałem. Nie, no naprawdę Hexaring. Ja nie mogę, no gorszego finału nie mogę mi tutaj wybrać niż Hexaringu, ale cóż, no lecimy. Co ja mam tutaj <laughs> poradzić, finału se nie zmienię, ale ważne, że udało nam się dojść tym naszym impostorem do finału. Spoko, bo na to, że on jest tak rzadki, jakbym odpadł w pierwszej rundzie, to bym się popłakał autentycznie, bo no wstyd by było wam pokazać tylko jedną rundę grając tym skinem, skoro, skoro on jest tak rzadki, więc fajnie, że udało mi się dojść do finału, ale no tak jak mówię, tu może być ciężko generalnie wygrać, bo jak wiecie albo nie wiecie, zależy jak długo mnie oglądacie, to generalnie w skrócie to ja nie lubię po prostu <laughs> hexaringu, więc no, przez to, że nie lubię hexaringu i przez to, że nie umiem na nim grać, to wątpię w to, żebyśmy zwyciężyli, ale postaram się tutaj wygrać jak najbardziej, więc zobaczymy. Na spokojnie sobie na razie skaczę. Ja robię taką taktykę, że ja sobie na razie podskakuję po tym, a potem idę już jak to przyspieszy. Nie wiem, czy to jest dobra taktyka, czy nie, ale wygrałem chyba raz na hexaringu w moim życiu, więc może ta taktyka odda, zobaczymy za chwilę. Na razie tutaj już część dosyć mocno to niszczy, więc mi się to nie podoba, bo ja lubię mieć jakby tak, że mam wszystko na jednym poziomie. No ale zobaczymy, czy mi się uda takie coś utrzymać, czy nie. Może być problem z tym. Okej, tutaj już jest czerwone, nieładnie. Dobra, mamy żółte. Coraz większe dziury tu są. Tutaj niszczę tu te klocki. Okej, mamy pięć osób, które odpadły. Na spokojnie sobie ciśniemy tutaj żółtym póki co, więc jest spoko. Czerwone już tutaj jest. Dobra, przeskakujemy na żółte. Na spokojnie, na, na niebieskie sobie nawet wbijemy. Dobra, znowu na niebieskie, już było blisko, myślałem, że spadnę, serio. Już myślałem, widzowie, że spadnę, ale na szczęście się udało, no i właśnie, to jest hexaring. Czemu po drugiej stronie było tyle klocków? Jaki scam, dobra, odpadłem jako siódmy, więc nie najgorzej. I tak to było dobry wynik, widzowie, jak na mojego hexaringa i tak to był dobry wynik. Patrzcie, już mam normalnego, ej, co jest? Dobra, zmieniamy sobie na Among Usa Impostora i będziemy go próbować wylosować. Zaraz zobaczycie, czy mi się uda, czy nie, bo dla was to będzie szybkie cięcie, dla mnie to będzie nie wiem ile czasu, ale na tego kolegę jako kość czekałem dwadzieścia minut, więc już sobie szukamy Among Usa czerwonego.
Excellent on się nazywa. Czy ja mam dół? Bo jeżeli ja nie mam dołu tego skina, to jest problem. Dobra, mam. Jakbym nie miał dołu skina, to by mi się to <laughs> nie udało, więc o tyle dobrze, że mam. Sprawdźcie, czy mam Among Usa yy, fioletowego, ale na dziewięćdziesiąt procent pewny jestem, że nie mam Among Usa fioletowego, bo go nie kupowałem. No nie mam chyba Among Usa fioletowego. No cóż, no to Among Us fioletowy nie będzie, ale mamy czerwonego. Czerwony też ma opcję impostora, tamten miał opcję crewmate'a, ten pomarańczowy, ten ma opcję impostora, więc miejmy nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki, stawcie łapkę w górę za to, że będę pewnie długo czekał na to, aż mi się uda. Zasubskrybujcie kanał i zobaczcie, zobaczymy, czy teraz mi się uda. Jeżeli mi się uda za pierwszym razem, no to rozdaję wam pięćdziesiąt złotych P S C, zaraz zobaczymy. Więc nie będę tutaj robił żadnych cięć, aż będzie nam tutaj losował mapę i zobaczycie, czy mam mega farta, czy jednak będę musiał znowu czekać jako ileś tam czasu, jak z tamtym e, crewmate'em. Zaraz zobaczymy, powoli nam tutaj losuje. Ale w sumie ciekawe takie easter eggi dodali, bo ja tak naprawdę myślałem, że to są dwa osobne skiny, a to jest tak, że macie jakąś tam szansę na to, że wam wybierze tą drugą opcję skina, więc to jest spoko. Jeżeli są jeszcze jakieś inne takie skiny, które też tak działają, piszcie w komentarzach, będziemy sprawdzać w kolejnym odcinku. No i zobaczmy, pierwsza mapa już jest, Hit Parade. E, zaraz zobaczymy, czy mam Among Usa Impostora. E, w tym będzie trochę ciężej zauważyć, bo muszę sobie obrócić kamerkę naprzód, bo tak z tyłu to ciężko jest zobaczyć, czy to jest impostor, czy nie. Więc zaraz zobaczymy. Respimy się już tutaj, uwaga. Nie, mam zwykłego, jak widzicie. Dobra, no to wychodzimy i lecę dalej po prostu próbować, aż mi się uda.
Five minutes later.
Moi drodzy, co jest grane w drugiej grze? Patrzcie, Among Us Impostor z zębami. Co jest grane? Jaki fart, widzowie. To jest tak rzadkie, a mi się udało tak szybko teraz. Masakra, nie, to jest niemożliwe. Ja w to nie wierzę, ja mam Among Usa Impostora, widzowie, czajcie to? Czy to jest tak rzadki skin? Masakra. Widzieliście to? Dobra, zaraz wam pokażę jeszcze, tylko muszę <laughs> przejść mapę. Nie, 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 dawaj szybko. Muszę przejść mapę, bo jak nie przejdziemy mapy, to będzie przypał, bo wtedy odpadnę w tym losowaniu. A drugi raz to nie ma opcji, że ja go wylosuję. To jest tak rzadkie, że to jest niemożliwe dosłownie. Dobra, dobra, no oj, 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 nie, co ja robię, co ja robię, co ja robię. Muszę na spokojnie to grać. Dobra, cyk, cyk, dobra. Lecimy już teraz speedrun szybki. Teraz mi się już uda szybko dojść, tylko żebym mógł się nie odbijać od piętnastu ludzi naraz, to by było fajnie. Dobra, cyk, cyk, dobra, pięknie. Idziemy bokiem, bez problemu zdążę, bo mamy tutaj sporo miejsc, bo aż czterdzieści przechodzi.
Więc bez problemu się uda. I patrzcie to, patrzcie widzowie na to. Among Us Impostor, zęby, rozwalone tutaj to coś, jajko, więc jest naprawdę grubo. No ale y, niestety nie mam fioletowego impostora, ale fioletowy impostor wygląda tak samo, możecie gdzieś sobie poszukać na necie, więc on też ma po prostu takie zęby i tak wygląda ten impostor, <laughs> więc jest naprawdę mega grubo. No i przechodzimy sobie tą rundę, czekamy i miejmy nadzieję, że uda nam się również, tak jak z crewmate'em, dojść do finału. No a teraz podziwiajcie mojego pięknego Among Us impostora. Nie, on jest zbyt ładny, widzowie. Among Us Impostor, nie, no to jest coś niesamowitego, że mi się udało go wylosować. Myślałem, że już będę mega długo czekał, a tutaj w drugiej rundzie, no autentycznie ten pierwszy crewmate był cięższy do zdobycia od Among Usa Impostora. Grubo, ale i tak już nagrywam odcinek czterdzieści minut, a zresztą <laughs> muszę nagrać dwanaście filmów. Jak wy oglądacie to, no to już pewnie wszystkie są nagrane, zmontowane, wrzucone na YouTube'a i tylko codziennie się publikują. Ale no, jak ja to nagrywam, no to jeszcze sporo filmów do nagrania przede mną i do zmontowania. Ale no, trzeba nagrać, widzowie, dla, dla widzów tutaj filmik, więc ja nie będę narzekał. Streamków co prawda nie będzie, dopiero będą jak wrócę, więc będę was informował na Instagramie. Dlatego też warto mnie obserwować na Instagramie, bo tam zawsze daję znać widzowie o, o filmach, o live'ach i tak dalej, o jakichś konkursach. Ej, serio, ja sobie tego nie włączyłem. Nie, no odklejka moja. Dobra, no naprawdę ja sobie nie mogę to wrzucić. No aha, odklejenie, dobra, wywalone. Klikam to i na tym se wejdę, bo to się nie uda. Dobra, gdzie tu jest? Tu jest, dobra. Siema, dzięki. Buton basher, śmieciu, wywalaj. Nie udało mi się, serio, dwa jeden. O, tu jest, dobra. trzy jeden, cztery jeden, dobra, wygram to. To jest jakiś odklejus, widzowie. Tu jest. No aha, kliknął se. Dobra, tu mam pięć jeden na spokojnie. Gdzie tam jest? Tu jest. Gdzie jest kolejne? Tam jest kolejne. Ty śmieciu. Dobra, dzięki. sześć. Nie udało mi się. sześć cztery. Ej, on nadrabia! On nadrabia! On nadrabia i to szybko nadrabia. Jeszcze było obok niego, najgorzej. Dobra, wskakuj do góry. Dobra. Beka z niego, chłopco się walnął o klocka. Dobra, najgorzej. osiem, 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 dawaj tam szybko. Szybko, bo nie zdążę. No osiem, osiem już jest, naprawdę. Dobra, dzięki. dziewięć. Wygrywam. Kurczę, dziewięć, dziewięć. Gdzie jest kolejny? Tam jest kolejny. No serio, on ma obok siebie. Jaki to jest scam. O, dzięki. dziesięć, dziesięć. Tam z tyłu jest, nie zdążę tego kliknąć. Tu jest kolejny, też nie zdążę. Przypał totalny. Dobra, ja se kliknę to. Dzięki. Mam jedenaście. Okej. Mam dwanaście. Pokchampik i tu lecę. Nie!
Nie, no jak Eliminated dwanaście dwanaście? Nie, no naprawdę nie udało się dojść do finału. Najgorzej, już bym miał finał w czternaście osób. Tam zobaczcie, mam zwykłego znowu. Tak, znów powrócił do zwykłej wersji, ale mieliśmy Among Usa Impostora, więc jest naprawdę grubo. Więc bardzo fajnie, że mi się to udało, bo myślałem, że to będzie mega ciężkie i że mi się nie uda, a jednak się udało, więc mega się cieszę z tego powodu. No i zmieńmy sobie teraz na jakiegoś Chumpika, bo ja sobie zazwyczaj gram Chumpem. Więc dajmy sobie Chumpa, proszę bardzo. Tu sobie wywalmy to, wywalmy sobie to, pięknie. No i mamy naszego ulubionego Chumpa. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, chcecie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na Instagrama, wbijajcie na mój sklep c r p shop kropka p l, jeżeli robicie jakiekolwiek zakupy w Fall Guys albo w Fortnite. Kodzik panda cztery cztery cztery. Dziękuję bardzo za wsparcie, trzymajcie się, cześć!